Nie, ona powinna być dosyć gęsta, ale nie może być, nie może być, musi być zawiesista, bo chodzi o to, żeby było dużo soku, żeby ona się nadał słono. Tutaj jeszcze w trakcie, w trakcie gotowania wy, wytrącała się z ziemniaków, więc dodatkowo jest ten efekt, efekt
Maciej, a jaką śmietanę lejesz? Osiemnastkę?
Nie, ja tutaj ja, ja lałem, ponieważ to jest kwaśna zupa. Nie chciałem, tak jak rozmawialiśmy o tych kwaśnych smakach, to nie każdy też dobrze to toleruje, to ja tutaj dolewam normalnej kremówki.
Aha.
Ona będzie troszkę łagodniejsza przez to.
No dlatego konsystencja też jest inna.
Tak, tak, tak. Mikołaj, Mikołaj blenderuje. Ja pokażę też Państwu taką ciekawą rzecz, bo zawsze jest problem, jak się gotuje zupy, prawda? I wkłada się całe przyprawy, na przykład pieprz, jakąś kolendrę, goździki, to my, my mamy takie sitka.
Tak, tak.
Tak, i wkładamy, wkładamy i potem się, potem się to wyjmuje i nic tam nie pływa, bo zawsze, czasami nawet w sosach dzieci nie lubią potem jak pieprz, kolendra, pieprz. Zblendowało się? Ładnie? O, super. Taka konsystencja będzie dobra. To możesz, możesz spróbuj tylko, czy to jest słone, dobrze? To na pewno musimy dosolić. Tak naprawdę jedynymi przyprawami w tej zupie jest sól, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy. I to jest po prostu wszystko. Pieprz, jeśli ktoś tak, tak lubi. Mam czystą łyżkę, proszę pani prezydent, może oczywiście proszę tak, jak na... każdy ma swoją łyżkę. Nie, nie, nie. Może za mało słona, jeszcze troszkę soli, trochę, trochę soli.
Troszeczkę mało. Tak, jeszcze.
Ale solisz na samym końcu, czy najpierw jak ziemniaki się gotują?
Ja ziemniaki też troszkę solę.
Też troszeczkę, a później dosalam.
Za, za wychodzę od tego, że trochę je solę. Bo wiadomo, że płyn się redukuje, więc a sól nie.
Tak.
I na samym końcu dosalam. Natomiast jak gotuję buliony jakiekolwiek, pod sosy, pod wszystkie zupy, które przygotowuję w restauracji, nigdy nie solę. Solę dopiero na samym końcu.
Przy kostkach na pewno.
Tak.
To właśnie tego muszę się nauczyć, bo ja, ja też na początku trochę.
Tak. Bo czasami, bo czasami jest tak, że się posoli, na przykład przygotowujesz coś jednego dnia, je się na drugi, jednego dnia się redukuje płyn, drugiego się zmniejsza objętość płynu dalej, a sól y, nigdy nie zmienia swojej objętości, prawda?
Staje się bardziej.
Tak.
To jest jakby, jakby stała. Należy pamiętać o tym, żeby y, mieszać dobrze na samym końcu, żeby nie przywarła nam skrobia do dna, do dna. Nie warsztatu.
A czosnek też dodajesz?
To zaraz o tym powiem.
A!
Przygotowałem, przygot-, tak, jest czosnek. Ja, przygotow-, ja wszystkie o, o oleje, które przygotowuję w restauracji, przygotowuję na bazie tutaj regionalnych olei rzepakowych. Ja prawie w ogóle nie używam oliwy z oliwek. I to jest olej szczypiorkowy. I to jest robione ze szczypiorku i z oleju rzepakowego. I pani prezydent, jeśli pani mogła, proszę, piękny zapach i przepiękny kolor.
Piękny, faktycznie.
Jakby państwo, panowie też mogli z-, tutaj się zbliżyć.
On jest faktycznie piękny, taki szmaragdowy.
Jest po prostu tak zielony, że
Prze-
Ja używam, ja używam właśnie do wykańczania potraw, do wykańczania, ponieważ rzepak jest bardzo zdrowy i muszę Państwu powiedzieć, że jestem czasami bardzo zdziwiony, dlaczego ma, jest tak duża estyma dla, dla oliwy w Polsce z oliwek, a y, olej rzepakowy jest niedoceniany. Ja używam też takiego oleju z Góry Świętego Wawrzyńca. On ma bardzo głęboki orzechowy, orzechowy zapach, smak i piękny taki rubinowy kolor, taki aż rubinowy kolor. Jest po prostu genialny. No i więc jakby preferuję te, co polskie, to dobre, tak?
Bardzo mi, to, to mi odpowiada, super.
Dobrze, to teraz pani prezydent. Yy, zupę mam przygotowaną, to ja ją tylko przestawię.
Trzeba pierożki ugotować.
Tak, i szybko, dosłownie to będzie trwało pięć minut, yy, ponieważ yy, mamy tutaj yy, kuchenkę indukcyjną, więc ona zupełnie inaczej osiąga żądaną temperaturę.
Więc ona szybciutko.
Mikołaj, możesz mi na, wlać do syfonu? Okej. A możesz mi tutaj. O, ten no bo ja mam w kieszeni. Dawaj.
To jest właśnie taki specjalny syfon do
Tak, to jest specjalny, specjalny syfon, w którym możemy na, do spieniania i w którym możemy podawać potrawy bądź sosy na ciepło. Są specjalne głowice, prawda, które powodują to, że on nie wybuchnie, jak nawet ta temperatura jest około osiemdziesięciu stopni. My tutaj używamy w restauracji na przykład takich cyrkulatorów do, do gotowania w próżni i na przykład mięsa, które przygotowujemy tutaj, część warzyw, żeby zachowały wszystkie swoje składniki.
wszystkie składniki.
Wakujemy, wakujemy z warzywami, używamy minimalną ilość soli. W ten sposób też, też przygotowujemy. Na pewno pani prezydent się z tym spotkała.
Tak, tak.
Tutaj wbijemy, wbijemy.
Kuchnia molekularna.
No, no, są elementy kuchni molekularnej. Nie należy mylić absolutnie z kuchnią niezdrową, tylko jakby jest inna, inna technologia przygotowywania potraw. Ja na przykład jak, jak przygotowuję jagnięcinę, to gotuję ją dwanaście godzin w sześćdziesięciu dwóch stopniach. I dopiero potem jest gotowa ta, przez to jest zapasteryzowana, możemy ją przechowywać bardzo długo, tam do trzech tygodni, a potem przed samym serwisem podgrzewamy ją, obsmażamy na patelni, jest piękna, różowa w środku i, i zachowuje przede wszystkim wagę i wszystkie soki i sole, i sole mineralne są. Jeszcze jedno, dobrze? Proszę. Mamy naszą zupę, już ciepło jest. Troszeczkę się ustabilizuje. Daj mi ten kielich na chwilkę.
Czyli pierwszy, pierwszy, pierwszy talerz, pierwszy talerz tylko pokażę, pokażę jak, jak to będzie mniej więcej wyglądało. To jest po prostu napowietrzone, więc w związku z tym ma, ma taką, to, taką konsystencję. Ponieważ są to, są to zblendowane ziemniaki, jest bardzo dużo skrobi, przez to ta piana będzie stosunkowo stabilna. Będzie się będzie ustabilizowana. Więc w taki sposób można też tą zupę podawać i bardzo nowocześnie, ale przygotowana na tych etapach początkowych w sposób zupełnie tradycyjny.
Zróbcie mi dziurkę. Zrobicie mi dziurkę?
Właśnie o to chodzi. Tak właśnie sobie pomyślałem, że, że przygotuję jakby... A to, a to jest nasza, nasza tradycyjna zupa. Podamy ją w innym talerzu też, żeby, żeby się odróżniała. I nie będziemy wyjmować z niej nic. Tak jak się często na talerzach w domu trafia, prawda? Że się dostaje i liść laurowy i tak dalej, i tak dalej, więc te wszystkie rzeczy, te wszystkie rzeczy tutaj będą. To jest zupa biała i jasna. Ja u mnie czasami w domu też się przygotowywało ją w taki sposób, że wkładało się troszeczkę marchewki, prawda, żeby ożywić kolor. Ale ja sobie tak pomyślałem, że dzisiaj się właśnie, ponieważ miałem taką y, ochotę na to, żeby też promować y, polski olej rzepakowy, więc użyję tutaj do tego, żeby wzbogacić smak, ponieważ mamy cebulę w tej zupie, to wzbogacimy też smak y, jakby tym, co z cebuli wyrasta, prawda? Czyli szczypiorkiem w formie... Myślę, że to bardzo efektownie wygląda. Ożywia nam i użyję
Z tego syfonu wycisnąć tą zupę?
Tak.
pietruszki, pietruszki ozdobnej.
Nie zrobiliście się głodni już?
Głodny.
No właśnie, no proszę, no.
Głodny jestem. Czyli zapraszam, ja oczywiście zaraz będę nalewał więcej, więcej zup, to jest ta pierwsza nasza
Ja dokładnie. Już będzie.
Nie, to może pani prezydent najpierw.
zupa. Ale to może, to może ja przygotuję jeszcze też drugą zupę i, o, i, i, zobaczą, i zobaczą Państwo, jaka
Nie, nie. Dopiero później.
Czyli chcę
jest.
Czekamy, aż dogotują się.
sprawdzić na nas najpierw, zanim pani prezydent właśnie.
Przepraszam, a, a może pan jeszcze raz z tego syfonu wycisnąć trochę zupy?
Tak, już to myślę. Jasne.
Słuchajcie, może autorka książki by spróbowała. Bo jak